Czy chciałbyś służyć Bogu? Nie mam na myśli to, czy chcesz być duchownym, tylko czy chciałbyś służyć Bogu w tym znaczeniu głosić słowo, modlić się za chorych, wejść w jakąś służbę chrześcijańską. Nie wiem, czy takie jest twoje pragnienie, ale ta audycja jest dla tych, którzy takie pragnienie mają teraz, ponieważ czytamy dalej Ewangelię Marka, jesteśmy w trzecim rozdziale. I jedną z rzeczy, którą y, możemy przeczytać w tym rozdziale, jest to, jak Jezus wybrał apostołów, czyli jak wybrał ludzi do służby. Przeczytajmy i przeanalizujmy ten fragment. Potem, chodzi o Jezusa, wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. I ustanowił dwunastu, aby mu towarzyszyli, by mógł ich wysyłać na głoszenie nauki i by mieli władzę wypędzać złe duchy. Ustanowił więc dwunastu: Szymona, któremu nadał imię Piotr, dalej Jakuba, syna Zebedeusza, Jana, brata Jakuba, którym nadał przydomek Boanerges, to znaczy synowie gromu, dalej Andrzeja, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Tadeusza, Szymona Gorliwego i Judasza Iskariotę, który go wydał. Jeżeli nieuważnie przeczytamy ten tekst, to możemy powiedzieć tak: aha, to Jezus wybiera do służby. To jest prawda, ale to jest dopiero krok numer dwa. Krok numer jeden jest taki, że oni byli przy Jezusie. A więc widzisz, oni byli uczniami, którzy chodzili za Jezusem i spośród nich Jezus wybrał do służby. Więc jeżeli chcesz być w służbie chrześcijańskiej, jeżeli to jest twoje pragnienie, a myślę, że jeżeli człowiek naprawdę się nawraca i żyje w relacji z Bogiem, to zaczyna odczuwać takie pragnienie. Oczywiście to jest kwestia powołania, nie każdy jest do tego powołany, ale o wiele więcej z nas jest powołanych nawet nie do pełnoetatowej służby. Ja nie jestem na pełnoetatowej służbie, zawodowo mm, zajmuję się czymś innym i z tego żyję, ale odczuwam, że Bóg chce, żebym zaangażował się bardziej w służbę głoszenia słowa i pracowania z liderami kościołów. I w to wszedłem. I jeżeli służysz Bogu, to rodzi się takie pragnienie, żeby dzielić się Ewangelią, żeby służyć na miarę swoich darów i talentów. Więc po pierwsze, tak jak ci uczniowie, potrzebujesz być uczniem Jezusa. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, to Jezus wybiera. I to jest ten krok numer dwa. Jezus dla każdego ma swoje powołanie. Jeżeli nie jesteś wybrany do służby, nie będziesz czuł się sfrustrowany tym, że nie jesteś w służbie. Natomiast jeżeli jesteś powołany, to będziesz czuł się sfrustrowany, kiedy nie będziesz wykonywał służby. Nie w znaczeniu, że całe życie będzie cię frustrować. Gdybym żył w ten sposób. Mam swoją firmę, którą prowadzę, mam rodzinę, którą kocham, mam przyjaciół, mam swoje hobby, a nie zaangażowałbym się w służbę, odczuwałbym pewien niedosyt. Jeżeli ktoś jest wezwany do tego, żeby całkowicie zaangażować się w służbę, to będzie czuł bardzo duży niedosyt, tak? Jeżeli ktoś ma jakąś mniejszą służbę, czy, która wymaga mniej czasu i zaangażowania, to będzie odczuwał mniejszy niedosyt, ale właśnie to są te dwie rzeczy. Ty idziesz za Jezusem, modlisz się, czytasz Biblię, chodzisz do kościoła, a Jezus ma dla ciebie służbę i potrzebujemy przyjść do Jezusa, żeby ta służba się zaczęła. I jak ona się zaczyna? On wybrał dwunastu, aby mu towarzyszyli, czyli oni już byli uczniami, a mieli mu towarzyszyć. O co chodzi? O większą bliskość z Jezusem. Początek służby zawsze zaczyna się od tego, że więcej czasu się modlisz. David Wilkerson, kiedy zaczynał swoją służbę, to w książce Krzyż Sztylet opisuje, Bóg zwykłego wiejskiego pastora, takiego grzecznego, który wyrósł z któregoś pokolenia ludzi wierzących, nigdy nie był pijany, w ogóle nie wiedział, co to narkotyki, to lata pięćdziesiąte, tak, w Stanach Zjednoczonych. I Bóg go wezwał z małej miejscowości, żeby jechał do Nowego Jorku i pomagał gangom. Ale zaczęło się to nie od tego, że Bóg go wezwał. Zaczęło się od tego, że zaczął odczuwać, że powinien więcej czasu spędzać na modlitwie. I kiedy zaczął więcej czasu spędzać na modlitwie, zrodziło się to pragnienie. Więc jeżeli chodzisz za Jezusem i chcesz, żeby On cię wybrał do służby, potrzebujesz więcej czasu spędzać z Jezusem. To może być tak, że jeden dzień w tygodniu poświęcisz, będziesz w tym dniu, znajdziesz dodatkowe piętnaście minut, pół godziny na modlitwę. To może być tak, że w tygodniu pójdziesz na dodatkowe nabożeństwo. Cokolwiek to będzie, bo to nie jest jedna rzecz, każdy żyjemy w różnych realiach, różnych warunkach, ale zbliżanie się do Jezusa to jest, to jest podstawa do tego, żeby On zrodził w tobie to, to pragnienie, tą twoją służbę. Kolejna rzecz, kiedy już przebywasz więcej czasu z Jezusem, wtedy On chce cię wysyłać na głoszenie nauki. On chce, żebyś był gotowy do tego wysłania. I kiedy spędzasz czas z Jezusem, więcej czasu, On będzie cię wysyłał do głoszenia słowa. To dla różnych ludzi różne rzeczy będzie oznaczało, ale to musimy uchwycić tą główną myśl. Głoszenie słowa jest centrum. Może bezpośrednio będziesz głosił słowo, może będziesz przygotował salę na spotkania, gdzie inni będą głosić słowo, może że będziesz innym udostępniał jakieś nagrania chrześcijańskie albo pożyczał książki, różne rzeczy, ale słowo, ono jest zawsze w centrum. I to, co jest niesamowite dla mnie, to jest ta ostatnia rzecz. I by mieli władzę wypędzać złe duchy. Że Bóg w tym, do czego nas wzywa, daje nam duchową moc. Ja pochodzę z kręgów charyzmatycznych i myślę, że nie każdy słuchacz tej audycji z takich kręgów pochodzi. Nie szkodzi. Josh McDowell w swojej książce Droga sceptyka do Boga, gdzie opisuje swoją historię życia, pisze o tym, jak on korzystał z tej władzy wierzącego, mimo że on absolutnie nie pochodzi z takich charyzmatycznych środowisk. Ale opisuje podczas jednej ewangelizacji, pozwól, że przeczytam ten fragment. Podczas jednego ze spotkań pewien człowiek próbował nam zakłócić. Miał nowy samochód z wyścigowym wyposażeniem. Jego tłumik był niezwykle hałaśliwy. Student podjeżdżał pod salę, na której były prowadzone spotkania. Będąc niedaleko, dodawał gazu. Hałas był ogłuszający.
Na dodatek włączył pierwszy bieg i na pełnym gazie jechał na długości mniej więcej boiska, a potem powtarzał to wszystko od nowa. Jeśli zdarzy się to jeszcze raz, powiedział mój współpracownik do mnie, stracimy naszą publiczność, spotkanie będzie przerwane. Jest i tak już wielu chichoczących, którzy śmieją się z tej całej sytuacji. Może wezwiemy policję, zapytałem. Nie, zajęłoby to zbyt dużo czasu, żeby przyjechali. I wtedy przyszło mi do głowy. Sądzę, że to szatan próbuje przerwać nasze spotkanie. Jako wierzący mamy władzę nad siłą szatana. Powołaliśmy się na Chrystusa, aby zastosować tę moc i władzę. Razem pochyliliśmy głowy, modląc się i prosząc Boga o zachowanie porządku, aby spotkanie mogło być kontynuowane, tak aby setki studentów znajdujących się w pomieszczeniu mogło spokojnie podjąć decyzję przyjęcia Jezusa. Kierowca ponownie podjechał pod budynek i włączył silnik. Szatanie, rozkazałem, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i przez Jego przelaną krew na krzyżu uświadamiam Cię, że jesteś pokonany. Zakończ swoją działalność w tym miejscu. Kierowca puścił sprzęgło i jeszcze raz przyspieszył. Wtedy rozległ się potężny huk. Tylna część samochodu eksplodowała. Poszczególne części leżały rozrzucone po ulicy, a silnik zamilkł kompletnie. Samochód był unieszkodliwiony. Kierowcy nic się nie stało. Tak skończyła się próba przeszkodzenia w spotkaniu. Zbieg okoliczności? Nie myślę. Często rozważałem to, co wydarzyło się na tym spotkaniu. Bardzo często potem mówiłem innym wierzącym. Nie mamy mocy nad szatanem. Mamy władzę, aby wezwać moc Boga. Widzisz, to jest taka sytuacja, w której człowiek, który nie był zupełnie zaangażowany w ruch charyzmatyczny, ale zrozumiał, że Bóg, kiedy nas posyła, daje nam też duchową władzę, której też możemy wykorzystywać. Jeżeli więc jesteś osobą, której sercu rodzi się pragnienie, żeby być w służbie, przyjdź teraz z tym do Jezusa i módlmy się wspólnie. Jezu, Ty wybierasz swoich uczniów po to, aby byli blisko Ciebie, po to, aby mogli bardziej poznawać Ciebie i Twoje Słowo i po to, żebyś później mógł nas wysyłać na głoszenie nauki. Ale kiedy nas wysyłasz, abyśmy głosili Twoje Słowo, nie zostawiasz nas samych, ale jesteś z nami i potwierdzasz naukę znakami, które jej towarzyszą. Jezu, proszę Cię, wzbudź w tych ludziach, którzy teraz słuchają tej audycji, to pragnienie służenia Tobie. Niech odkryją Twoje, swoje miejsce w Twoim planie, w Twoim królestwie i niech służą i przyniosą plon obfity, stokrotny i trwały. Amen.